Witajcie w Sweet Decor T V. Nazywam się Maciej Pietras, od trzech lat jestem technologiem w firmie Modecor. Mam nadzieję, że zaprezentowane pomysły i produkty przydadzą się Wam w Waszych eksperymentach w cukiernictwie. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Sweet Decor T V. Nazywam się Maciej Pietras, jestem technologiem firmy Modecor. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować e, najnowszą drukarkę przygotowaną przez firmę Modecor dla Państwa. E, Nowością w tej drukarce jest to, że zawiera zewnętrzne zbiorniki tuszu, które pozwalają na wydrukowanie dużej ilości kopii bez wymiany chipów, bez wymiany kartridży, co pozwala oszczędzać czas. Również jest dużo bardziej ekonomiczne, ponieważ duże zbiorniki wystarczają na dużo dłużej. Drukarka drukuje na trzech typach papierów. Najpopularniejszym jest opłatek waflowy, który mam tutaj i na którym będziemy dzisiaj pracować. Do drukarki dołączone jest oprogramowanie, które pozwala na edytowanie zdjęcia, na wycinanie interesujących nas fragmentów zdjęcia, co pokażemy w późniejszym, późniejszej części filmu. Nasz wydruk jest gotowy. Opłat-, pamiętajcie, aby opłatki waflowe pożelować żelem neutralnym przed położeniem na tort. Również bardzo ciekawą i przydatną funkcją tej drukarki jest to, że posiada zwykły skaner, dzięki któremu możemy skanować zdjęcia i wrzucać je do komputera w celu dalszej edycji. Jak również e, moją ulubioną opcją jest e, ksero, więc jeśli mamy zwykłe zdjęcie, czy jak w tym wypadku pocztówkę, takie zdjęcie możemy po prostu skserować sobie bez żadnej edycji. Drukarka posiada również bardzo ciekawą funkcję autodopasowania do strony, czyli powiększenia zdjęcia do pełnego wymiaru strony A cztery. Tak wyglądało nasze zdjęcie, które chcieliśmy skserować i powiększyć, a tak wygląda powiększone przez drukarkę. Więc opcja bardzo przydatna w przypadku, kiedy nie chcemy włączyć komputera, a jednak potrzebujemy zrobić większe zdjęcie niż, niż oryginał.
Największą zaletą tej drukarki są duże zbiorniki z tuszami, które pozwalają oszczędzać czas, nie wymagają tak częstej wymiany, które są dużo bardziej ekonomiczne niż zwykłe kartridże, co pozwala nam znacznie obniżyć koszty jednostkowego wydruku. Dobra. Dużą zaletą tej drukarki są duże zbiorniki z tuszem, które wymieniamy niezależnie dany kolor, który nam się w tej chwili skończył. Należy tylko zwrócić uwagę, aby nie puścić drukowania z pustym zbiornikiem, co może doprowadzić do zapowietrzenia głowicy. Sama wymiana jest bardzo prosta. Dany mm, tank odłączamy poprzez odłączenie tej rurki i przyłączenie nowego. Zbiorniki można zakupić w dwóch wersjach objętościowych, mianowicie mniejsze, gdzie rozmiar jest dwa razy większy niż standardowy zbiornik do drukarki A cztery oraz większy, gdzie tuszu jest cztery razy więcej niż w drukarce A cztery. Razem z drukarką dokładamy gratis prosty program do edycji czy kadrowania zdjęć, który pozwala nam wydrukować tylko tą część zdjęcia, którą chcemy mieć na okładku. Po wykadrowaniu zdjęcia drukujemy. Ta drukarka oprócz standardowego podłączenia kablem U S B obsługuje system Wi-Fi, więc można ją podłączyć czy do wewnętrznej sieci w biurze, czy drukować poprzez Wi-Fi bezpośrednio z laptopa. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków na YouTubie oraz do polubienia nas na Facebooku.